Cześć piesełki i człowieki! Witam na kanale Projekt Pies. Ja mam na imię Patrycja i lubię horrory. Znaczy kiedyś bardziej lubiłam, teraz mniej. Ale tak się zastanawiam, czy Wy lubicie, <laughs> bo jeśli tak, to to będzie trochę odcinek dla ludzi o mocnych nerwach, bo opowiem Wam o najniebezpieczniejszych sytuacjach, z jakimi miałam do czynienia po prostu w kontaktach z psami, zarówno w pracy, jak i poza pracą. Na wstępie powiem, że krwi w mojej pracy z psami za wiele nie było. Jeśli były, to takie, wiecie, zadrapanie, delikatne ząbki szczenięce, ale no mogło się kiedyś skończyć dużo, dużo poważniej. Bo pamiętam, że miałam taką sytuację, że pojechałam do pana, który miał owczarka niemieckiego i poprosił mnie o pomoc w tym, żeby piesek nie wybiegał poza posesję w momencie, jak pan otwiera bramę. Chodziło o, nie wiem, wejście bramką, furtką, wjazd, wyjazd samochodem i ja staram się być ostrożna, więc zawsze dopytuję, czy pies jest agresywny, czy pies ma jakieś problemy w kontaktach z innymi ludźmi. Pan mnie zapewnił, że nie, nie, to młody owczar półtoraroczny i po prostu potrzebujemy pomocy z posłuszeństwa. To była zima, na szczęście. Ja jestem zmarzluchem strasznym, więc ja byłam wokół szyi owinięta takim szalikiem, że ten szalik prawie tutaj się gdzieś kończył. I to były początki mojej pracy, więc też no pewnie dzisiaj bym to zrobiła inaczej, aczkolwiek zaparkowałam samochód, pan tylko krzyknął tam z daleka, proszę wchodzić, proszę wchodzić, ja zamknę za panią bramę, więc w momencie jak weszłam, brama zaczęła się zamykać za mną, dopiero wtedy spostrzegłam, że pies stoi obok swojego opiekuna, potem się okazało, że nie miał na sobie ani obroży, ani szelek, już nie mówiąc o kagańcu, ani żadnej smyczy i w momencie jak pies usłyszał klik, to postanowił mi się rzucić do gardła. I po prostu wystartował i złapał mnie tutaj, po prostu w ten szalik taki, wiecie. Tam się wbił zębami w te ciuchy, więc mi się za wiele nic nie stało. Pan go ze mnie zdjął za wszasz, więc miał z tym trochę problem, no bo wiecie, łatwiej jest złapać za obrożę, łatwiej jest złapać za szelki, a pan go musiał po prostu trzymać, nie wiem, za sierść, za skórę i zdjął go ze mnie. Poprosiłam, żeby natychmiast wyprowadzić psa i dopiero zapytałam, o co chodzi i dopiero pan się mi przyznał, no, że w zasadzie to pies już tak parę razy zrobił i zaatakował innych ludzi, ale nie chciał o tym wspominać, bo się bał, że do niego nie przyjadę. Więc taka sytuacja, szczęście w nieszczęściu, tak jak mówię, wyciągnęłam wnioski, teraz bym to zrobiła zupełnie, zupełnie inaczej. Druga sytuacja po czasie to już jest nawet taka trochę zabawna, bo byliśmy ze Snickersem na kursie trenerskim I tamta sytuacja wyglądała tak, że było nas tam 10 psów, mieliśmy 5 domków i po prostu mieliśmy mieszkać ze sobą 2 psy, 2 osoby. I te domki zostały wylosowane tak przez przypadek. No i Snickers trafił do pieska, który chciał go zeżreć. Przenieśli nas do innego pieska, który też go chciał zeżreć. I koniec końców, jak nie mogliśmy znaleźć domku dla nas, to zaoferowała swoją pomoc moja koleżanka Ania, jeżeli to będzie oglądać, to ją serdecznie pozdrawiam. Ona przyjechała ze swoim Rottweilerem, którego wiele osób się obawiało i ona też nie bardzo mogła znaleźć jakby sąsiadkę do tego domku, więc ja mówię, spoko, twój pies dogaduje się z moim, nie ma problemu, ja się psów nie boję, nigdy nie miałam z tym problemu, możemy mieszkać razem. No i to był pierwszy dzień po południu, więc ja znałam tego psa w zasadzie kilka godzin. Przyszła noc, położyłyśmy się spać, Ania miała łóżko tu, ja miałam łóżko tu, tu po środku była łazienka. Postanowiłam w nocy pójść do łazienki i w momencie jak otworzyłam drzwi, to na wprost mnie stał wspomniany wcześniej Rottweiler, wpatrujący się tak we mnie, w każdy mój ruch i ani drgnie. Ja stoję, drzwi otwarte, ten snop światła z tej łazienki tak pada na tego psa i ja nie wiem, co ja mam za bardzo zrobić. Próbuję tam Anię budzić i tam szeptam do niej, Ania, Ania, wstawaj, no wiecie, nie chciałam krzyczeć, żeby psa nie zdenerwować. I tak sobie myślę, trochę patowa sytuacja, więc delikatnie boczkiem wycofałam się do mojego łóżka, nie wiedząc, co ten pies za bardzo ma na myśli, a on postanowił wskoczyć mi do łóżeczka, położyć się w stópkach i rano się dowiedziałam od Ani, no, że on po prostu był zniesmaczony, że on musi spać sam na podłodze. A tak jak już się obudziłam, to on hops do mnie do łóżka i stwierdził, że to jest świetny sposób, żebyśmy razem spali, z czego potem byłam bardzo szczęśliwa, bo tam zimno trochę było. Zanim Wam opowiem następną historię, która już nie była fajna i w zasadzie to była chyba najmniej fajna historia, z którą miałam do czynienia w mojej pracy, to przypominam, że jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi odcinkami, to musicie kliknąć sobie subskrypcję i najlepiej jeszcze dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia, kiedy pojawia się film u nas na kanale. A jak jesteście zainteresowani takim bardziej codziennym życiem naszym, a w zasadzie to Snickersa, to zapraszam też na nasz Instagram. No i teraz. Moja praca polega też na tym, że czasami jeżdżę na konsultacje do naszych kursantów. I kiedyś pojechałam na konsultację do takiego pana, który był bardzo nieprzyjemny i w dodatku wydawało mi się, że jest pijany. Czułam się bardzo niekomfortowo na tych konsultacjach, bo wiecie, ja jadę do obcego człowieka. Ja tam staram się zazwyczaj jakieś środki ostrożności przedsięwziąć, więc zawsze zostawiam Krzyśkowi adres, gdzie jadę. Zawsze mu mówię, o której powinnam skończyć konsultację. Jeżeli nie skończę, nie napiszę mu SMS-a, że jest ok, no to żeby się generalnie zainteresował. Ja nie jestem jakąś tam panikarą, ale wiecie, jak się jedzie do obcych osób, to nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. No i tu niestety była taka sytuacja, że No tak jak mówię, pan był nieprzyjemny, pan był pijany. Zostałam na tej konsultacji tylko dlatego, bo po krótkim czasie dołączyła do nas jego ciotka, więc trochę się tak poczułam, no nazwijmy to bezpieczniej, aczkolwiek bardzo to była ciężka sytuacja i no, wyciągnęłam z tego <laughs> wnioski, już teraz inaczej troszeczkę podchodzę do pracy, natomiast pan jeszcze do mnie wydzwaniał, już więcej od niego telefonu nie odebrałam i więcej się u niego nie pojawiłam i absolutnie bym się nie pojawiła. Wiecie, pod tym względem my kobiety mamy troszeczkę tak, że trzeba zadbać o swoje bezpieczeństwo i zwłaszcza w pracy, w której jedziecie do kogoś obcego, pamiętać o tym, żeby dać komuś znać, żeby nam się nic złego nie stało. Kilka jeszcze takich niefajnych sytuacji miało miejsce podczas po prostu spacerów ze Snickersem. Jak on był takim psem dorastającym, on miał, nie wiem, rok, półtora roku, to niestety miałam 3 razy szansę ściągać z niego psa. Po prostu pies się mi na niego rzucił. I wiecie, można debatować, czy Snickers zawinił, czy nie zawinił, może to jego wina, no więc ja na 100% jestem pewna, że to nie była jego wina, bo te sytuacje wyglądały w taki sposób, że my po prostu szliśmy ze Snickersem i te psy dobiegły do nas od tyłu, czyli one ewidentnie na niego sobie po prostu chciały zapolować. No było to bardzo stresujące dla mnie, jeszcze bardziej stresujące dla Snickersa. Na szczęście no nie ma jakiejś dużej traumy, znaczy nie lubi dużych psów, znaczy większych od niego, może tak, jeżeli to jest obcy, większy od niego pies, to on ma tak, nie podchodź do mnie, daj mi spokój, odsuń się, nie chcę mieć z tobą kontaktu, chyba że jest to już jakiś psiak, którego on zna, albo jest to bardzo młody psiak, no to wtedy okej, nie ma tematu. Natomiast no, to jest niefajna sytuacja, kiedy wy musicie troszeczkę podjąć decyzję, czy ja mam ratować mojego psa, a jednocześnie trochę jestem narażona na pogryzienie, bo ja nie wiem, jak ten drugi pies, którego będę ściągać z mojego, zareaguje, czy po prostu pozwolić tej sytuacji się toczyć i patrzeć, jak ten drugi pies mi gryzie Snickersa. Ja zawsze wybierałam opcję numer 1. Na szczęście nic się nie stało, te psy jakby nie były zainteresowane tym, żeby mnie pogryźć. Rany, które Snickers gdzieś tam odniósł, to nie były takie też rany, żeby jego trzeba było szyć, aczkolwiek gdzieś tam te przebicie skóry było, takie delikatne, poszarpane, takie bardziej zadrapania. No i później trzeba było bardzo o to zadbać, żeby on faktycznie miał bardzo pozytywne kontakty z innymi psiakami i dzięki temu on też był swego czasu takim <laughs> rasistą psim i były takie rasy, których nie do końca lubił z nimi przebywać, więc jak widziałam taką rasę, to po prostu sobie omijałam, żeby piesełek nasz się nie stresował. Teraz, tak jak mówię, jest w miarę okej, pod warunkiem, że duży pies nie podchodzi do niego, nie nabiega na niego, taki obcy, i dba o jego, nazwijmy to, przestrzeń osobistą.
I jeszcze jedna historia, taka też spacerowa, która tym razem dotyczyła tylko mnie i bardzo się cieszę, że Snickers się w to, że tak powiem, nie wmieszał. Wyglądało to tak, że byliśmy na psim wybiegu tylko we dwa psy, to znaczy ja ze Snickersem i była jeszcze taka dziewczyna z wilczakiem. Ja tą dziewczynę gdzieś tam kojarzyłam ze spacerków, bo spotykałyśmy się niechcący wtedy, kiedy jej psiak był szczeniakiem. I trochę już miałam podejrzenie, że to wychowanie może pójść niestety w złą stronę. Gdzieś tam delikatnie jej próbowałam sugerować, no ale wiecie, to jest każdego sprawa, jak sobie tam pieska wychowuje, więc bardzo się wtrącać nie chciałam. Natomiast był taki moment, że jak ten wilczak już miał tak rok, chyba rok miał, on już był duży, po prostu był dużym psem. My byliśmy ze Snickersem na wybiegu, ona do nas weszła na ten wybieg, Snickers był na szczęście bardzo daleko, to był bardzo duży wybieg. I temu psu ja się ewidentnie nie spodobałam, to znaczy ja tam nic za bardzo nie robiłam, po prostu stałam. Patrzył mi głęboko w oczy i postanowił wyskoczyć do mnie z paszczą. To była zima, ja byłam bardzo grubo ubrana, bo było wtedy bardzo zimno, więc ja się tylko zasłoniłam ręką i on tak zawisł paszczą na mojej ręce, patrząc mi w oczy. Więc próbując zachować stoicki spokój i zimną krew i czując, że te zęby się coraz mocniej zaciskają na mojej ręce, poprosiłam tą dziewczynę, żeby zabrała psa. Bardzo spokojnie i delikatnie. A ona, wiecie, ze mną dyskutuje. Ale on ci nic nie zrobi, on się tak bawi, nie? Super. I ja mówię, zabierz psa. Jeszcze się obawiałam, że wiecie, jak Snickers to zobaczy i podbiegnie, to żeby nie wywiązała się po prostu bójka między nimi. Więc ten pies tak, nie wiem, za 30 sekund mi na tej ręce zawisł. Ona go w końcu ściągnęła za obrożę. Ja swobodnie sobie wyszłam za wybieg, bo ja stałam w zasadzie jakby koło furtki. I w momencie, jak ja wyszłam i ta bramka trzasnęła, no to ten pies się rzucił jakby do tej siatki, próbując mnie zeżreć. No i wtedy usłyszałam od tej dziewczyny, że jakby to nie jest pierwsza sytuacja, nie? Więc dobrze, że się tak skończyło, że miałam tylko siniaka na ręce. Ja byłam naprawdę na tyle grubo ubrana, on mi nie przebił jakby ubrań, tylko po prostu zostawił takiego pięknego siniaczka, taką miałam tutaj bransoletkę wokół ręki. I teraz, czego można się nauczyć z tych historii? Dwóch rzeczy. Po pierwsze, żeby jednak być zawsze ostrożnym, zwłaszcza w sytuacji, w której mamy do czynienia z obcym psiakiem. Wiecie, to jednak jest zwierzę. Nie chcę Was straszyć, bo sytuacje pogryzienia naprawdę zdarzają się bardzo rzadko. Ja wiem, że my często o tym słyszymy, ale pomyślcie sobie, ile na co dzień interakcji macie z obcym psem. Przecież każdy, kto ma psa, to idzie na spacer i na spacerze przynajmniej kilka, jak nie kilkanaście piesków spotyka. I zazwyczaj te sytuacje kończą się po prostu Niczym, nic się złego nie dzieje. Więc jeżeli nawet ktoś został pogryziony, to to są takie rzadkie historie. Aczkolwiek warto mieć to gdzieś tam z tyłu głowy i pamiętać, zwłaszcza dzieciaki, żeby uczulać na to, że z obcym psem to nie wiadomo i lepiej do niego nie podchodzić, lepiej go nie głaskać, bo nie wiadomo, jakie doświadczenia ten piesek ma. A druga sytuacja, w zasadzie druga rada, to czego się nauczyłam, to to, żeby we wszystkich tych sytuacjach, jak tylko potrafimy, zachować spokój. Naprawdę, moment, w którym pies próbuje Was ugryźć, trzyma zębami Waszą rękę, próbuje na Was skoczyć i nie wiem, coś Wam zrobić, to nie jest dobry czas na to, żeby krzyczeć, machać rękami i jakby prowokować do tego psa, tak? Dlatego postarajcie się, jak tylko jest to możliwe, zachować stoicki spokój. Bardzo często może się skończyć to tak jak w moim przypadku, czyli nic mi się tak naprawdę nie stało. Trochę się zestresowałam, ale nic wielkiego się nie wydarzyło, więc ja tego Wam przede wszystkim życzę, żeby te spacerki i jakieś interakcje z innymi psiakami były dla Was po prostu pozytywne, ewentualnie neutralne, a na wszelki wypadek gdzieś tam z tyłu głowy pamiętamy o tym, żeby po prostu być ostrożnym. Wszystkiego dobrego, smell you later.